Witam serdecznie, Billie Sparrow! Związki. No ja nie jestem specem, ale wszystkich nas otaczają ludzie w związkach. Człowiek plecak. Pewnie, girls night, laski. Dlaczego mnie puściłeś? Musimy im udowodnić! Gimnazjum, boisko szkolne. Ona rozmawia z koleżankami, on niepostrzeżenie, niczym taki leniwiec, misiek koala za jej plecami. Nic nie mówi, wstydzi się strasznie, ale najważniejsze jest to, że on tam jest. Całe boisko szkolne wie, że oni są razem.
Na wakacje pojedziemy do Ciechocinka. No, jak będziemy razem mieszkać, to kupimy sobie kotka.
Małżeństwo. Znaczy ja rozumiem, że jest prawdziwy typ związku, który się nazywa małżeństwo, ale ja mówię o takich ludziach, którzy mają po 19 lat, a zachowują się tak, jak gdyby już byli parą z 20-letnim stażem. Wszędzie chodzą razem, powoli zaczynają im się kontakty ze znajomymi przez to urywać. Kiedy wychodzą osobno? O, jak ona osobno. Mhm. O, raz chociaż bez faceta mogłam wyjść, co nie? Ale dzisiaj się będę bawić, ale się napiję. Dryn, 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 dryn. Mąż już dzwoni. Matko, ja naprawdę nie mam gdzie mieszkać w tej Warszawie, jak się przeprowadzę na te studia.
Kochanie, nie martw się, jesteśmy ze sobą już 2 tygodnie, to chyba jasne, że możesz u mnie zamieszkać.
Zauroczeni. To są słodcy ludzie. No właściwie każdy związek taki etap przechodzi, ale najgorsze jest wtedy, kiedy po tym etapie się kończy, a już w tym etapie zauroczenia ci ludzie są tacy sfiksowani i totalnie nieświadomi tego, że to jest tylko zauroczenie. Oni się spotykają 2 miesiące. Tak, my będziemy teraz wynajmować razem mieszkanie. To jest poważny związek. Hipotekę razem weźmiemy, bo się tak kochamy. Ups! Rozstaliśmy się. Przecież tak dobrze szło. Wydaje ci się, że wow, jesteśmy tacy zgrani, tak się kochamy, będziemy do końca życia już po prostu razem. Hold on. Uzależnieni. Kiedy jedna strona jest pełna kompleksów, jara się tym, że jest w ogóle z tą drugą osobą, że tamta w ogóle poświęca jej jakikolwiek czas i wszystko totalnie przeinacza sobie w głowie. I wcale nie naśmiewa się z tego, że jestem gruba. Motywuje mnie do działania. Uja, nic cię nie motywuje, drwi z ciebie. I żeby to był zdrowy związek, obie osoby muszą mieć poczucie własnej wartości, bo później właśnie jeden staje się pasożytem drugiego i to do niczego dobrego nie prowadzi. Kochanie, to ja wychodzę. Pa, pa.
Nie ma już jej 5 minut.
Żołnierze. Kiedy tylko te dwie osoby nie są razem, to jedna od drugiej wymaga wiadomości o wszystkim. Z kim idziesz? To na pewno jest jakiś romans. O której wrócisz? Dlaczego mi nie odpisujesz? Halo? Plum, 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 plum. Drr, drr, ding dong. Gdzie ty jesteś? Dlaczego ty nie odbierasz? Jak ty możesz nie mieć tylko mnie w swoim życiu? W tym odcinku asystował mi mój nowy chłopak. <laughs> Mój magiczny asystent Matt Olech. Do jego kanału link w opisie, zapraszamy serdecznie. Kochajcie się i miejcie mądre związki. Ja nie popieram rozwiązłości seksualnej.